sześćdziesiąt sekund modlitwy, a Bóg odmieni Twoją rodzinę, dom i marzenia. Drogi Ojcze Niebieski, wyznaję moje grzechy i proszę Cię, abyś mi przebaczył i oczyścił mnie. Proszę Cię, abyś ukoił rany mojego serca oraz uleczył moją rodzinę, mój dom, moją pracę, moje marzenia i moich przyjaciół. Panie, ogłaszam, ciemność nie ma prawa panować nad nami, choroba nie ma prawa nas nękać, a strach i kłamstwa muszą zniknąć w Twoim świetle. Niech Twoje błogosławieństwo przyniesie zdrowie, wiarę, pokój i miłość, a mój dom stanie się miejscem, którego szatan nie może dotknąć. Napisz Amen, a to znaczy, że powierzasz swój dom Bogu. Podziel się tą modlitwą. Być może cud w czyjejś rodzinie rozpocznie się właśnie dzięki Twojemu dzisiejszemu udostępnieniu.